Mamo, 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 dlaczego ty płaczesz? Mamo, co się dzieje? Mamo, czy coś nie tak? Mamo, mamo, jak się czujesz? O nie, Kasiu, nie patrz na mnie. Nie patrz, Kasiu, na mnie w tym stanie. Lepiej, żebyś nie widziała, jak płaczę. No mamo, ale o co chodzi? Powiedz, bo się martwię. Mamo, no nie powstrzymuj się, mów. Jestem gruba, Kasia. Nie no, tragedia. Ja się w nic nie mieszczę. Zobacz, jeszcze niedawno w to wchodziłam, a teraz nie ma opcji, zobacz. Nie wcisnę tego. Mam taki wielki brzuch, Kasia. Zobacz, jak ja wyglądam. Oj, mamo, nie jesteś gruba. Mamo, przecież jesteś w ciąży. <laughs> Będę miała rodzeństwo. Jesteś w ciąży bliźniaczej, więc to chyba normalne, że masz trochę większy brzuch. Trochę? Zobacz na to. Tragedia. Chodzę w t-shircie twojego taty. Spójrz tylko, niedawno kupiłam sobie tę sukienkę. Była piękna. Miałam iść z tatą na kolację, a teraz jaki wielki brzuch mi tam wystaje, Kasia. A to, to była piękna tunika. A teraz strasznie, strasznie wyglądam. Mamo, moim zdaniem wyglądasz pięknie. Nie smuć się. A powiedz mi, gdzie jest tata? Zaprowadził Mikusia do przedszkola. Mamo, no proszę, jak chcesz, to mogę dzisiaj z tobą dłużej zostać. Odwołam spotkanie z Gośką i sobie posiedzimy razem. Ups, mama chyba przechodzi jakieś małe załamanie. Ale czytałam o tym w podręczniku od biologii, że jak kobieta jest w ciąży, to ma takie wahania nastrojów. I chyba mama ma to dzisiaj, to wahanie takie. Raz jest fajnie, raz jest źle. Nie, no nie wierzę. Głodna jestem. Dobrze, że mam tutaj takie pudełeczko, w którym mam słodycze na czarną godzinę. Mm, co my tutaj mamy? Lody, lizaki. Mm, jakie wszystko jest dobre. Mm, zdecydowanie jedzenie w ciąży poprawia mi humor. Mm, pychota. Mamo, mamo, ale mamo, ty chyba powinnaś jeść zdrowe rzeczy, a nie się tak objadać. Dlaczego mi przypominasz, że jestem gruba? Mamo, nie jesteś wcale gruba. No przestań, ale mogłabyś jeść trochę mniej tych chipsów, chrupeczek, trochę tego tutaj pochować. O, kawałek ciasta? Mamo! No bo czasami mam takie napady głodu. No wiesz, w brzuchu mam dwójkę dzieci. One chyba jedzą to, co ja jem. I mam wrażenie, że ciągle jestem głodna, gruba i brzydka. Ale co ty wymyśliłaś, Kasiu? Gdzie ty mnie wyciągasz? Idź się lepiej spotkaj z Gosią i w ogóle się mną nie przejmuj. O nie, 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 mamo, nie, nie, nie. Rozmawiałam z tatą. Wiem, że dzisiaj masz badania, ale to za jakiś czas. Pójdę razem z tobą. Mogę zobaczyć na tym ekranie moje rodzeństwo?
<laughs> Kasiu, mamo, dlaczego ty płaczesz? <laughs> Teraz ze wzruszenia, że mam tak wspaniałą córkę. No dobra, mamo, chodź już, chodź, idziemy. Kasiu, a po co zaciągnęłaś mnie do centrum handlowego? Potrzebujesz czegoś? Chcesz sobie coś kupić? Nie, mamo, nie, nie, nie. Tutaj chodzi o ciebie. Pomyślałam, mamo, że może potrzebujesz troszeczkę spa. Usiądź sobie tutaj na fotelu, tu do góry, mamo. Ja usiądę obok ciebie. O, mamo, w końcu jesteś zadowolona. O, widzę dzisiaj full wypas zabieg. Dla pani pedikir, manikir i jeszcze masaż. Dziewczyny, wyglądacie świetnie, chociaż musicie wejść w te szlafroczki. A dla pani... Y, co jest? Dlaczego pani go nie ubiera? Bo ja, ja się w nim nie mieszczę, jestem taka gruba. Nie, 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 to żaden problem, żaden problem. Nie jest pani gruba, jest pani w ciąży, ale za to zamiast szlafroka zaproponuję maskę na twarz. O, potem pani poczuje się sto razy lepiej, o wiele lepiej. Jeszcze trochę perfumów, lakier do paznokci, jedna ręka, druga ręka. O, dla ciebie, moja droga, to samo. Proszę jakoś bardziej zająć się moją mamą. Przechodzi chyba jakieś małe załamanie. Ma te takie wahania, co ma się w ciąży. A, wahania nastroju. Okej, wiem, o co chodzi. No i zabieg skończony. Można maseczkę ściągnąć. Na koniec jeszcze przeczeszę pani włosy. No i jak pani się czuje? No, chyba jest okej. Okej, fajnie. Nie, dopóki nie spojrzę w dół. No nie, mam taki wielki brzuch, że nie widzę swoich stóp. Pani mi pomalowała paznokcie u stóp, zrobiła pedikir, a ja nawet tego nie widzę. A, jestem taka wielka. Czuję się jak wieloryb jakiś. Mi już nic nie pomoże. Mamo, mamo, wiem, jak ci poprawić humor. Chodź tutaj, mamo. Zobacz, jaki piękny sklep. Sklep z rzeczami dla bobasów. Mamo, zróbmy zakupy dla mojego rodzeństwa. Ojej, Kasiu, to takie słodkie, gdy, gdy się przejmujesz mną i twoim przyszłym rodzeństwem, ale takie zakupy, o, przydałyby się. Smoczki, chusteczki, słodkie zabawki, butelki, piłki, klocki, no i takie małe, słodziutkie ubrania. <laughs> A, wiedziałam, mamo, że to ci poprawi humor. Wiedziałam, jesteś w końcu kobietą, uwielbiasz shopping. Och, zróbmy tak, że ja to sobie tak wszystko pięknie tutaj popakuję. O, kilka rzeczy na sam początek wystarczy. Na takie większe zakupy wybiorę się jeszcze z twoim tatą. O, a, a tam po drugiej stronie jest jeszcze jeden fajny sklep. Ups, mamo, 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 lepiej tam nie idź. No nie, nie usłyszała mnie. Ile pięknych ubrań, jakie sukienki, jakie to wszystko jest piękne. O, ta sukienka, o i ta jeszcze z różową koszulą. O, o, jaka piękna kamizelka. Och, tak mam ochotę sobie coś kupić. Dzień dobry, witam serdecznie. W czym mogę pomóc? Doradzę, znajdę rozmiar. Co mam szukać?
Och, chciałabym jakąś ładną sukienkę w kolorze różowym i do tego jeszcze bluzę, białą albo żółtą. E, a jaki rozmiar? S K, S K, całe życie noszę rozmiar S. W takim razie ta sukienka powinna być dobra. Co się dzieje? Może niech pani wejdzie tutaj lepiej do garderoby i przymierzy tę bluzę. Ja panią zasłonię i proszę przymierzyć. I jak pani wygląda? Eee, jest mały problem. Ale dlaczego pani tego nie przymierzyła? <laughs> Bo ja się w to nie mieszczę. Zapomniałam, że rozmiar S to miałam, zanim zaszłam w ciążę. Och, ten brzuch jest taki wielki. Marzę już tylko, żeby urodzić dzieci. Och, nie mam siły. Nie mam siły nawet się już wciskać w te mniejsze ubrania. Wie pani co? Potrzebuję rozmiar L, X L albo X X X L. Oj, niestety jest problem, ale takich dużych rozmiarów tutaj nie mam. Dużych! I nawet pani sama przyznała, że ja jestem po prostu duża. Mamo, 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 dlaczego mnie nie słuchałaś? O rany, mamo, szukam cię po całej galerii. Mamo, mówiłam, że nie masz nigdzie iść, szczególnie do tego sklepu. Tak, Kasiu, ty pewnie wiedziałaś, że ja tutaj nic nie kupię. O, jak to pani przed chwilą powiedziała, jestem duża i nic tu nie kupię. Ale ja wcale tak nie powiedziałam. Ja tylko powiedziałam, że nie mamy takich dużych rozmiarów. Proszę się nie przejmować. Mama ma teraz trudny czas. Ach, te hormony. Mamo, mamo, proszę rozchmurz się. Za chwilę na tym takim ekranie, na tym badaniu, nie pamiętam jak to się nazywa, zobaczę swoje rodzeństwo. Ach, masz rację, Kasiu. Nie powinnam ciągle tak płakać, ale ja po prostu czuję, że ze mną coś się dzieje nie tak. Och, wariuję, bzikuję, przepraszam cię, kochanie. Mamo, nie przejmuj się, wszystko będzie w porządku. Następny pacjent, zapraszam, zapraszam, proszę. Och, dzień dobry, pani Magdo. Witam serdecznie. Tym razem jestem z moją starszą córką. Dzień dobry, dzień dobry. Och, witam. Co za uśmiechy, co za radość. A zatem pani Aniu zapraszam na kozetkę, za chwilę zrobimy badanie. Już, już tam idę. Och, aj, coś jest nie tak. Ta kozetka chyba jest jakoś wysoko położona. Ja nie mogę się tam wdrapać. Nie mogę unieść nogi. Czuję, że mam spuchnięte, obolałe. Przez ten brzuch nie mogę się dobrze ruszyć. Co jest? <laughs> Nie no, nie mogę. Jestem za duża, nie wejdę tutaj. O, widzę, że doszliśmy do tego etapu, że hormony już tutaj dają nam się we znaki. Nie, nie, pani Aniu, wszystko w porządku. Ja już tutaj obniżę łóżko, podam pani rękę. O, o, i od razu lepiej, widzi pani? Już pani siedzi, a my tutaj zrobimy teraz badanie.
Sprawdzimy, ale proszę nie płakać, proszę. Wszystko będzie w porządku. Odrobina jeszcze żelu na brzuch, no i robimy badanie. Ach, wszystko wyraźnie widać. Kasiu, Kasiu, podejdź, chodź tu, zobacz. Ojej, to moje małe rodzeństwo. Ojej, widzę, widzę. Tam bije chyba serduszko. Jedno i drugie. Tak, zgadza się, to przecież są bliźniaki. Jeszcze sprawdźmy parametry. Tak, bobasy są dosyć spore. Płeć na razie jeszcze nieznana. Jeszcze niczego nie będę zdradzać, czy to dwóch chłopców, dwie dziewczynki, czy może chłopiec i dziewczynka. Wszystko w porządku, wszystko wydaje się być okej. Proszę, a oto pamiątkowe zdjęcie, może tym razem na ręce starszej siostry. Och, dziękuję, ja tutaj wszystko widzę. A, moje rodzeństwo, jakie malutkie. One mają po prostu kilkanaście centymetrów. Pani Aniu, a panią proszę, aby się rozchmurzyć, troszeczkę się zrelaksować, usiąść przed telewizorem, coś zjeść, odpocząć, no i przede wszystkim się niczym nie przejmować. Ach, dobrze, łatwo powiedzieć. A, to wcale nie jest jednak takie łatwe. Mamo, już jestem, idę do ciebie dołączyć. Przyniosłam ci twoją ulubioną sałatkę. Pamiętasz, co pan doktor mówił? No wiem, co mówił, że mam usiąść i się zrelaksować. Więc zamówiłam sobie trzy pizze, jedną z pepperoni, drugą tuńczykiem, jedną hawajską, no i mam ochotę je wszystkie zjeść. Mamo, ale pan doktor powiedział, że masz się zdrowo odżywiać. Przyniosłam twoją ulubioną sałatkę. Och, no tak, zdrowo odżywiać. A ja zjadłam już dwie pizze. Jestem tak potwornie głodna. W tej ciąży mam taki wielki apetyt. <laughs> Nic dziwnego, że jestem taka gruba. O nie, nie, mamo, nie, nie, nie. Tylko znowu nie bzikuj. <laughs> Nie bzikuj, za późno. Przypomniało mi się, jaka jestem wielka. Jak się słabo poruszam, że nie mogłam wejść na kozetkę. Och, ten brzuch jest taki wielki. Kiedy ta ciąża w końcu się skończy? Mamo, jeszcze tylko kilka miesięcy. <laughs> Miesięcy? Ja mam przez te kilka miesięcy jeść tylko owoce, warzywa i sałatki. O rany, jestem taka gruba. Nie no, nie mam już siły na nic. O nie, mamo, wiesz co, jak, jak jedzenie pizzy sprawia ci przyjemność, no to jedz. Jak chcesz, to ci jeszcze jakąś domówię. Na jaką masz ochotę? Z brokułem? Z jajkiem? Z tuńczykiem? Nie, chociaż <laughs> z tuńczykiem to jeszcze bym zjadła pizzę. W takim razie idę zamówić. I proszę, rozchmurz się już, mamo, bo i tak widzę, że już dosyć cierpisz. A może jak obejrzymy twój ulubiony film, to przejdzie ci zły humor? Ulubiony film? Komedię romantyczną? Titanica! O nie, on znowu na końcu umrze. O rany, z takim wahaniem nastrojów to chyba już nic nie poradzimy.